Jesień, widzę cię, słyszę cię, jestem tu. Lubię jesień. Lubię patrzeć, jak liście powoli spadają. Każdy z nich ma swój rytm, swoją drogę. I kiedy tak na to patrzę, czuję w sobie spokój i taką cichą radość, jakby świat szeptał: zwolnij, wszystko ma swój czas. Jesień ma w sobie coś z uważności. Uczy patrzeć i słuchać głębiej. Kiedy widzę, jak wieje wiatr, a liście tańczą w powietrzu i delikatnie ocierają się o siebie, myślę wtedy, że to trochę jak spotkanie w naszym życiu. Jak dobrze jest się zatrzymać, zauważyć kogoś obok, dać się ponieść temu spontanicznemu wspólnemu tańcowi i po prostu czerpać radość ze spotkania, bo czasem wystarczy jedno proste zdanie. Widzę cię. Słyszę cię. Jestem tu, bo tego chcę. Nie jako fraza, ale jako prawda, taka, która płynie prosto z wnętrza.